Cześć wszystkim! Rossmann. Pragnienia i potrzeby, część trzecia. A tak serio, dzisiaj haul, ostatnia część promocji w Rossmannie. Pokażę, co złowiłam, ile kosztowało. Zobaczcie, jakie mam piękne paznokcie smerfowe, niebieskie. <laughs> Właśnie to jest nowy lakier z Wibo, który sobie sprawiłam. Myślę, że przechodzę do rzeczy. Mam paragon, także ceny mogę Wam podać, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Może najpierw przelecę lakiery, jakkolwiek to brzmi. Przepiękny neonowy kolor z Lovely Butterfly Colors. To jest taka seria neonowa, jest żółty, różowy, taki właśnie zielony i chyba pomarańczowy. Strasznie mi się spodobało, nie mam teraz takich neonowych, wesołych kolorów i stwierdziłam, że muszę sobie kupić. Ten lakier wyszedł mnie, Lovely lakier, 3,92. Także myślę, że cena całkiem w porządku, nawet bardzo. To jest lakier do paznokci. Kolejna rzecz, kolejny lakier, a w zasadzie dwa lakiery. Jest to Wibo. Taki piękny, jasny, różowy, delikatny, wpadający delikatnie w łosoś. Nie wiem, jak to kamera, aparat odda. I ten niebieski, który mam teraz na paznokciach, to jest z serii Hello Summer. Czy tutaj są jakieś numerki? Tak, są. To jest numerek 10, ten niebieski, a ten to jest numer 2. One wyszły też po 3. Po 3 Wibo lakier. Po 2,93. Także jeszcze lepiej. Bardzo, bardzo mi się podobały te lakiery, ale przechodziłam obok Eveline i przypomniałam sobie, że ja bardzo zadowolona byłam z ich lakierów. Także skusiłam się na dwa, taki różowy, bardziej chłodny odcień niż ten z Wibo i ciuteczkę ciemniejszy. Bardzo przypomina ten z serii Rita Ora z Rimmela, tak? One mają taki gruby pędzelek, bardzo szybko schną i bardzo dobrze utrzymują się na paznokciach. Ja i tak zawsze jakiś top coat nakładam, ale przy moich paznokciach dziwnych to i tak jest sukces, że one 3-4 dni wytrzymują. Ja bym je, może to zbyt duże słowo, ale ja bym je porównała trochę do tych z Golden Rose. Na równi bym je ustawiła. Bardzo, bardzo, bardzo je lubię. One są mini, to jest seria Mini Max, Quick Dry, Long Lasting. Długi, gruby właśnie pędzelek. Tutaj mamy 5 ml, to są te mniejsze. Ja teraz jakoś mam fazę na takie mniejsze lakiery, chociaż tutaj wcale to nie świadczy o tym. Ale lubię też kupować takie mniejsze, ponieważ często jak robię porządek w lakierach, to jest mi po prostu żal wyrzucać, kiedy widzę, że już jest taki obeschnięty, a jeszcze ponad pół lakieru w środku jest. Ten przepiękny, taki metaliczny Metaliczny kolor, różowo-fioletowy, opalizujący chwilami tak na pomarańczowo. No przepiękny. To będzie chyba kolejny, <laughs> którym będę malować paznokcie. To jest numerek 954. A ten różowy, cukierkowy, to jest 932. One kosztowały, już mówię, 2,99. Bo 5,99 jakoś w cenie, tak, 5,99 w cenie regularnej. Także warto mieć. Teraz ja dzisiaj jadę do domu, więc ten lakier wezmę ze sobą i w domu sobie nim pomaluję paznokcie. I cały czas patrzę na to, bo chyba pierwszy raz w życiu mam takie niebieskie. To po prostu niebieskie, nie jakieś błękitne, nie granatowe, turkusowe, po prostu niebieskie. <laughs> Jak niebo. Jak niebo. Z lakierów to jest to wszystko. A nie, przepraszam, skłamałabym. Zakupiłam sobie coś takiego. A mianowicie jest to Top Coat wysuszacz do lakierów z Bell z tej serii Hypoallergenic. Tak w ostatniej chwili zwróciłam na nie uwagę, miałam chapnąć już jakiś taki top coat, taki przezroczysty lakier z Astora, ale zwróciłam na to uwagę, on kosztował 12,99, ale zapłaciłam za niego 6,37 w promocji. I mam nałożony go na ten niebieski lakier. On nie robi takiej żelowej warstwy, jak na przykład ten Vibo Like a Gel. Tylko jest taki zwykły lejący, ja go otworzę, pokażę. Bardzo ładne opakowanie, były też inne odżywki z tej serii. On jest jak woda. On jest dosłownie jak woda. Ma bardzo ładne opakowanie. I co zwróciło moją uwagę również, to to, że on ma w składzie tylko 4 składniki. I nie widzę tutaj żadnych tragicznych rzeczy. 4 składniki, jakiś olej z czegoś. No ale nie o tym teraz. I on jest jak woda. I jak go nakładałam, to oczywiście odruchowo tak ściągnęłam część. I w momencie, kiedy się ściągnie z tego pędzelka to, co tam się zebrało, to na tym pędzelku już nie ma nic. To jest normalnie jak woda. I co jest jeszcze śmieszne, że pędzelek jest gumowy. Normalnie składa się z gumeczek takich jakby cieniutkich. I dlatego jak się go nakłada, to trzeba wyciągnąć, nic nie roztrząchiwać i od razu nakładać. I on tak jak w reklamie Fairy drucik wkładają do oleju ten zamoczony w Fairy i ten olej się tak rozchodzi, to tak samo to się rozchodzi tak po paznokciu. Że wystarczy tylko raz i to się rozchodzi po całym paznokciu. No ale dobra, dalej będę testować i zobaczę, jak będzie mi się to sprawdzało. Przechodzę do pomadek. Kontrola czasu, ile mi zostało czasu? Niewiele. Szmineczka Rimmel w kolorze chyba już kultowym 070 Airy Fairy.
Tak. Kupiłam ją, bo Szusz cały czas o niej gadała i jeszcze ktoś chyba na jakimś kanale wspominał o niej i poszłam, zobaczyłam, że jest to idealny taki nudziakowy kolor z lekkim połyskiem. On ma takie jakby coś mieniącego się w sobie, taką, tworzy fajną taflę na ustach. Ja mam teraz też, ja mam konturówkę, mam tą pomadkę tylko tak na środku i mam błyszczyk nowy, który zaraz Wam pokażę, ale jest to naprawdę świetny kolor i moja nudziakowa pomadka z Catrice jest na wykończeniu i czegoś potrzebowałam właśnie takiego neutralnego, że po prostu wrzucę do torebki i do każdego makijażu będzie mi pasować i zdecydowałam się na nią. Kosztowała mnie... Gdzie ona jest? Efektima, Rimmel Lasting Finish. 10,77. Także całkiem przyzwoita cena. Kolejną pomadką, nie pomadką, a w zasadzie błyszczykiem jest Bell z serii Hypoallergenic Shiny Lip Gloss. On jest bardzo błyszczący w kolorze 05. Mam go właśnie na ustach, wczoraj na zdjęciu na Instagramie jak wrzuciłam, też miałam go na ustach. Jest bardzo kryjący, bardzo napigmentowany, bardzo gęsty, ale absolutnie nie daje takiego wykończenia lepkiego, że hamuje to naszą mowę, <laughs> ponieważ usta nam się zlepiają. Absolutnie nie jest idealny poślizg, w ogóle nie czuć nic, tak jakbym miała taki naprawdę mega odżywczy jakiś balsam do ust. Jest bardzo kryjący, intensywny kolor, taki różowo-łososiowy, bardziej różowy niż łososiowy, no taki bardzo podobny do tego lakieru, bardzo, bardzo podobny do tego lakieru. I on mnie wyniósł, już mówię, Bell błyszczyk 6,37. Także cena wspaniała, a jeszcze chyba błyszczyków z Bell z tej serii nie miałam. Kolejną rzeczą jest lakier do ust z Wibo. Od kiedy one się pojawiły, to byłam strasznie ciekawa, co to takiego jest. Myślałam, że to może jest coś na zasadzie tych szminkobłyszczyków, tych szminek w kremie, tych z Bourjois, Velvet Rouge Edition, coś takiego. Ale nie, ja wczoraj oczywiście mazałam się <laughs> też tym i tym błyszczykiem i to jest coś takiego pół tint, pół błyszczyk, ponieważ to się tak wżera w usta, ja tego do wieczora nie mogłam zmyć. To się wżera w usta i siedzi na nich tak mega mocno, a jednocześnie zostawia taką gładką powierzchnię i połysk, że gdy dotknę palcem, czy odbijałam na ustach, to zostaje mi taki błysk, ale bardzo mało koloru, tak jakby ten pigment nie przechodził na coś, ale błyszczy się i się wżera w usta. No jestem w szoku na razie, nie wiem, co mam o tym <laughs> myśleć, ale mam nadzieję, że się będzie dobrze utrzymywało. Ja wybrałam w takim dość mocnym kolorze, ale on wcale nie jest aż tak mocny na ustach, bo jest taki jakby No dwie warstwy jakbym nałożyła, poczekała aż tamta lekko zaschnie, dwie warstwy bym nałożyła, to by było mocne, ale to jest taki no dość odważny kolor. Były też jasne róże, ale wszystkie były takie poodkręcane praktycznie, więc nie skusiłam się. Ja poszłam w ogóle Wibo i Lovely, ja bardzo chciałam kupić te szminki, pomadki Glossy Temptation, te w czarnym opakowaniu, które uwielbiam, mam w kolorze numer 3, chciałam kupić jeszcze jakieś dwa inne kolory. Ale no niestety to, co zobaczyłam, to wołało o pomstę do nieba, bo wszystko było poodkręcane. Ja nowe szminki otwierałam, żeby zobaczyć, a one w środku po prostu były poużywane. Baby normalnie stały i się malowały tym, dlatego no strasznie mnie to zniechęciło, no ale jakoś tak podeszłam i mówię, spróbuję tego. I nawet było nieodkręcone, chociaż gwarancji też żadnej nie mam, bo tu folii nie ma. No ale to mnie wyniosło. Jakie to jest Wibo? To mnie wyniosło lakier do ust 4,75. Także całkiem przyzwoita cena. No mówię całkiem przyzwoita cena, wymieniam ceny 2,90, 3,95 zł. Mówię całkiem przyzwoita cena, to świetna cena. I zobaczę, jak będzie mi się to sprawdzało. Ostatnią rzeczą jest rzecz, którą też chwyciłam jako ostatnią. Jest to Eveline Cosmetics Color Edition pomadka w kolorze 708 Fuchsia Lady. Ale będę Fuchsia Lady. Jest to najdzikszy kolor, jaki miałam przyjemność sobie tak naprawdę sprawić. Aha, i te pomadki w ogóle chyba są jakąś nowością i one mają tutaj tak zalepione takim plastikiem, że widać było, która była otwarta, ale dzięki Bogu. Tester był do każdego koloru, szminek było cała masa i zdecydowałam się najdzikszy z dzikich. Jest to wręcz prawie buraczkowy kolor. Wczoraj <laughs> na sam wieczór pomalowałam sobie usta, już wiedziałam, że będę szła spać, to zmywałam to dwufazowym i to nie chciało zejść, a na ręku to jeszcze dzisiaj rano wiedziałam, że mam pomazane tym. Już Wam robię swatcha. Jest to taki kolor, on jest o wiele bardziej intensywny w opakowaniu niż na skórze, ale on jest aż prawie ten kolor wpadający w fiolet. To naprawdę jest taka fuksja. Nie wiem, mam nadzieję, że aparat to dobrze przekaże ten kolor. Ale jest to naprawdę mega intensywny kolor, który ja jeszcze nigdy w życiu takiego, te dwa ostatnie kolory ja nigdy w życiu takich nie miałam. Postanowiłam, że coraz się żyje. Muszę te usta przechrzcić innymi kolorami również. Co też zwraca uwagę? One mają zapach jak, no jak jakiś, nie wiem, arbuz, melon, jakiś taki owoc. Ja wiem, że nie każdy przepada za arbuzem na ustach, ale to jest moim zdaniem w ogóle nie przeszkadzający zapach, bardzo przyjemny i świeży. I co jeszcze, to te pomadki są ultra kremowe i takie sprawiają wrażenie mega nawilżających. Dlatego się też skusiłam, bo tak od niechcenia wzięłam tester i zobaczyłam, że to jest tak kremowe i są tak obłędne kolory. Wszystkie kolory były piękne, jakbym mogła, to bym wzięła po prostu wszystkie. Ale zdecydowałam się na taki dziki, bo takich delikatnych mam sporo.
I myślę, że mogę to polecić. To jest nowość dla mnie. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne pomadki, bo tam na dole były inne z Eveline, to dajcie mi znać, bo ja nigdy pomadki z Eveline nie miałam. No i przy okazji zakupów pomadkowo-błyszczykowo-lakierowych wpadły mi w ręce trzy maseczki. Byłam z koleżanką i właśnie <laughs> jeszcze mówiłam jej, że ja nienawidzę zapachu tak jakby czekolady na twarzy. Czekolady, kakao. Ale jakoś maskę przeboleję. Te maseczki wszystkie były po złoty 39, złoty 99 i złoty 79. To jest Kolastyna, Efektima oraz firma, której nie znam, Laura Conti Therapy Face Care. Coś takiego. To jest olej ze słodkich migdałów, krzem, żelazo, kolagen z elastyną, witamina A i E. Co ona ma nam tutaj wspaniałego zrobić na twarzy? Efekt działania maseczki, gładka, odprężona i zrelaksowana cera. Czego chcieć więcej? Także w najbliższym czasie wypróbuję, może właśnie wezmę ją też do domu i zobaczę, jak mi się to sprawdzi. Złoty 39, bez tragedii, bo teraz jest promocja chyba na wszystkie te maseczki, co tam są. Czy na jakieś tam wybrane, ale bardzo dużo tam było właśnie tych karteczek z przeceną. Kolejna to jest Efektima Instytut Hydro Repair, doskonale nawilża. Witamina E, kwas hialuronowy, olejek winogronowy, olejek arganowy, wyciąg z ananasa i mango. Właśnie to mango mnie tak przyciągnęło, jestem naiwna, patrzę na opakowanie też i bardzo mi się spodobało. Poniżej 2 zł cena i co ma nam tutaj zrobić? Doskonale nawilżająca maseczka. Dla mnie jak najbardziej, ja mam suchą skórę, więc zobaczymy, przetestuję. To już tak tylko dodatkowo Wam pokazuję, no bo takie tam maseczki, to co to za haul <laughs> maseczkowy. No i kolastyna, kojąca maseczka do twarzy, łagodzi podrażnienia, doskonale nawilża. Ja właśnie kupuję sobie ostatnio też z AA, też kupiłam kojącą jakąś, regenerującą. I to jest też kojąca i od czasu do czasu lubię sobie strzelić taką na ukojenie, bo mam gdzieś zaczerwienienia przy nosie, gdzieś na policzkach, więc chcę to trochę załagodzić. To by było na tyle. Ostatnia część, że tak powiem, haulu Rossmannowego, promocji Rossmannowych. Mam bana na zakupy, po prostu już więcej nic nie kupuję. Nie wiem, każda kobieta tak mówi, ale muszę to powiedzieć przy świadkach, to przynajmniej będę miała <laughs> jakiś dowód, że się zadeklarowałam, że na razie nic nie kupuję. Z kosmetyków na razie nic mi nie brakuje, jestem ze wszystkiego zadowolona. Dajcie znać, czy Wam się haul podobał. Zapraszam do subskrybowania, zostawiania kciuków w górę i do śledzenia mnie również na Instagramie. Na Instagramie, Boże, analfabetka. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.